Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku awatar klienta, czyli co to takiego jest i dlaczego to musisz jakby określić, kim jest twój idealny klient w twoim biznesie. Nieważne, czy świadczysz usługi, czy sprzedajesz jakiekolwiek produkty. Co to jest ten awatar klienta? Jest to jakby określenie, kim jest nasz idealny klient. Chcemy, z kim, <laughs> z kim chcemy pracować, tak? Lub kto jest odbiorcą naszych usług. No bo wiadomo, że jeśli będziesz kierował jakby swój komunikat sprzedażowy czy ofertę handlową do wszystkich, no to niestety nie trafi za często. Bo przykładowo, jeśli komuś powiesz, że mam myjnię samochodową, mam studia autodetailingowe, no to nic to nie świadczy, tak? Nic jakby musisz powiązać swoje produkty, tak, lub usługi z, z twoim odbiorcą. Możesz to zrobić poprzez, yy, przez reklamę lub trafiając do niego. Z, on, ta twoja usługa czy produkt musi rozwiązywać jego problem, tak? Musisz znaleźć problem, jaki ten twój odbiorca ma, tak? Musisz znaleźć rozwiązanie, czyli ten twój produkt i usługa musi, musi jakby zadowalać, tak? Lub rozwiązywać jakiś problem. I gdy to powiążesz, przykładowo, ktoś ma brudny samochód, tak? No to szuka myjni. Ty masz rozwiązanie na to, bo masz myjnię samochodową. Ale teraz musisz trafić do niego, czyli musisz trafić z tym twoim rozwiązaniem w jego problem. Jeśli znasz te jego problemy, czyli określisz, kim jest ten twój idealny klient, to możesz do niego trafić i to bardzo <laughs> głęboko, tak? Pozwala to bardzo jakby określić twoje, twoją strategię marketingową, bardzo ją zwęzić, tak? Jeśli się porobi kilka takich awatarów klienta pod daną usługę, nie pod całość, czyli pod myjnię samochodową, czyli przykładowo na myjni samochodowej masz woskowanie, tak, czyszczenie felg i tak dalej. No to szukasz kogoś, kto akurat potrzebuje tego rozwiązania. Szukasz osoby, która ma ten problem, tak, i trafiasz z rozwiązaniem do tej, do tej osoby bezpośrednio. Nie ogólnie, tak, tylko bezpośrednio. Musisz jakby uświadomić, znaczy musisz mieć świadomość, że twoja usługa i produkt nie jest dla wszystkich. Przykładowo w moim przypadku, jeśli ja mam e, studia autodetailingowe, no to powłoki ceramiczne za dwa trzy tysiące nie będą dla wszystkich, wiadomo. Będą to dla, dla osób, które mają grubsze samochody, tak? Czyli samochody powyżej tam pięćdziesięciu tysięcy, tak? No to taki już może wydać na, na ceramikę dwa trzy tysiące. Przykładowo jak mam sklep internetowy, no to też Trafiam, znaczy moim głównym klientem są detailerzy, tak? Ale również mam zrobione pakiety dla amatorów, czyli zrobiłem pakiety mm, produktów, tak, które trafiają do, dla Janusza lub hobbystycznie ktoś chce sobie e, wywoskować samochód, tak, umyć dobrym szamponem, dobrą rękawicą, tak, i wyglinkować samochód. No to stworzyłem e-booka, tak, stworzyłem e-booka, jak zrobić całe mycie detailingowe. Zrobiłem mm, pakiet produktów, tak, profesjonalnych, którzy używają detailerzy, tak. No to zrobiłem to dla amatora, czyli już trafiam do dwóch grup klientów. Nie tylko dla detailerów, którzy mają mm, studia autodetailingowe, to również dla Januszy, tak? Każdy może coś znaleźć w, w moim sklepie. I gdybym przykładowo mm, ja trafiał do wszystkich, czyli próbował zabrać cały rynek, tak? I trafiać do wszystkich, no to powiedziałbym, mam sklep z kosmetykami do autodetailingu, tak? Do myjni samochodowych. No i co z tego? Jak klient, jakby taki Janusz, tak, powie, no ja nie jestem detailerem, ja nie mam studia autodetailingowego. I już by nie skorzystał z mojej oferty. Zawsze musisz doprecyzować i przygotować twój produkt lub usługę centralnie pod jakiś segment klientów. Musisz mieć świadomość, że, że trzeba posegmentować tych klientów. Jak to zrobić? Trzeba określić wiek, tak? Trzeba określić ilość kasy, ile on ma, tak? Ile może wydać na twoją usługę i jakby to ci już określi, gdzie możesz go szukać. Przykładowo dla początkujących detailerów, tak? U mnie na szkoleniu, tak? Online mm, uczę chłopaków, jak zacząć w autodetailingu. Później pokazuję im, jak pozyskać swojego pierwszego klienta. No i oni pierwszych klientów to mm, szukają według problemów, tak? Mają swoich, swoje, swoją usługę, tak? Które coś tam potrafi już, mycie detailingowe, jakieś tam polerowania wstępne. No i szuka ludzi, którzy potrzebują tego, tak? No, szukają po komisach samochodowych i tak dalej. No i ma to jakby odbicie w rynku. Gdyby oni mówili, że mają takie usługi, mają studia detailingowe, no to nie trafialiby do nikogo. Oni muszą trafiać do kogoś, kto przykładowo dopiero zaczyna w tym, tak? Czyli czy oni dopiero zaczynają w tym, więc oni nie mogą rzucać się na jakieś grube mm, projekty, tak? Czyli tam wysokiej klasy samochody, no bo jeszcze nie mają takiego doświadczenia, ale mogą już jakby zaopatrywać swoi, swoimi usługami jakiś niższy rynek, czyli samochody starsze, które przykładowo oni zrobią polerkę za dwie, trzy stówy, tak, bo się dopiero uczą, więc tacy odbiorcy też są, tak, i oni na tym zarabiają, nawet na takiej jakby niższy, tak, no bo to, to są samochody, które, które praktycznie w normalnym studiu autodetailingowym to usługa przekracza wartość <laughs> samochodu, więc, więc oni jakby zaopatrują taki rynek. Początkowo oczywiście, nie? Później się nauczą, to, to będą jakby wzrastać.
Yy, więc warto sobie to porobić. W następnym filmiku pogadamy sobie, jak zrobić taką ofertę, która trafia do tego klienta, no bo dzisiaj tylko określamy tego klienta, kim on jest, tak? Czy jest to klient indywidualny, czy jest to klient masowy. Klient masowy to jest taki, który jest jeden klient i ma wielu klientów. Czyli w moim przypadku, czy myjni samochodowej, czy studia autodetailingowego, może to być salon samochodowy, komis samochodowy. Jest jeden klient i ma wiele jakby klientów lub samochodów, tak? Więc to jest klient masowy. Taką ofertę do klienta masowego też również musisz inaczej przygotować niż do klienta indywidualnego. To już masz dwa segmenty. Później jest segment niszowy, tak? Czyli to, co mówiłem z moimi kursantami. Oni zaopatrują ten niszowy rynek, czyli, czyli samochody, które nie są, nie mają tyle wartości i jakby klienta nie stać na to, by pojechać do studia profesjonalnego, studia autodetailingowego, no to mogą się umówić z takim <laughs> moim kursantem, tak? Więc oni też zaopatrują jakiś rynek i to jest ten rynek niszowy, tak? No bo to są tylko klienci, którzy mają samochody tam do tam dziesięć tysięcy złotych, tak? No bo taki nie wyda na korektę lakieru dwa trzy tysiące, nie? Z powłoką. Więc tak to wygląda. Awatar klienta, trzeba sobie to posegregować i określić, kim jest ten nasz idealny klient. W następnym materiale będzie, mm, będziemy mówić, jak zrobić ofertę, która jakby rozwiązuje, tak, te problemy tego naszego idealnego klienta. Będziemy łączyć ofertę z naszym idealnym klientem. Mam nadzieję, do zobaczenia. Cześć.